Siemanko, ziomeczki, z tej strony Rafaczek 3. Dzisiaj sobie zagramy w same quizy. Dobra, tutaj już widzicie, mamy pierwszy quiz. Co wolisz? Oreo, makaroniki? No ja bardziej Oreo lubię. No, widzicie, tutaj 70% Oreo właśnie. Ups. Dobra. Idziemy dalej. Dobra, kolejne, co wolisz, ciastka korzenne czy ciastka maślane? Ciastka maślane. O, widzicie tutaj więcej głosów. Co byś wolał? Jeść ciastka z mlekiem, jeść ciastka z kakałem. Z mlekiem. Pewnie więcej z kakałem ludzi. No właśnie. Ale ja lubię z mlekiem. Co wolisz? Ciastka owsiane, ciastka marchewkowe. Owsiane. Marchewkowe. No widzicie? Owsiane lepsze. Co byś wolał? Samemu upiec ciastka, kupić je w cukierni. Samemu upiec, bo to wtedy by była frajda. Dobra, jedziemy kolejny quiz. Tam na dole jest. Tutaj są reklamy. Pierniczki z lukrem czy ciasteczka oblane polewą czekoladową? Ciasteczka polane polewą czekoladową. Pewnie więcej ludzi. Tak. Więcej ludzi. Co wolisz? Ciastka w kształcie serduszek, ciastka w kształcie reniferów. Reniferów. O, widzicie? Więcej.
Co wolisz? Ciastka z czekoladą i karmelem, ciastka z owocami i budyniem. Co? Nie jadłem takich nigdy. To wolę z czekoladą i karmelem. Mniej ludzi. Co wolisz? Herbatniki czy ciastka Belvita? Belvita. No. Co wolisz? Ciastka Pasja, ciastka Muffin. Muffin. Więcej ludzi. Co wolisz? Ciastka z galaretką, ciastka z MMS-ami. To jest bardzo trudny wybór. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie ciastka z galaretką, czy ciastka z MMS-ami. Ja bardziej zapadam za galaretką, więc galaretka. Łojeny mnie ludzi z MMS-ami. Więcej. Ze Smartiesami, jakby było ze Smartiesami, to bym chętnie zjadł. Jest ciastka z lodami, jest ciastka z kremem, z lodami. Jadłem już ciastka z lodami. Ciastka z kawałkami czekolady, ciastka z kawałkami tęczowej posypki czekolady. Mhm. Co wolisz, krakusy czy sasanki? Lol, krakusy. O! Co wolisz, ciasteczka w kształcie zwierząt czy prancypałki? Prancypałki! Ja to bardzo lubię. Z kakaowe. O! Ciastka z nutellą. Ciasteczka z ciastkowym potworem. Już się kusiłem na ciasteczka z nutellą, ale wolałem ciasteczka z potworem. Dobra, co wolisz? Delicje, łakotki. Delicje. Dlatego lubię galaretkę. Bo jem dużo delicji. Lubię delicje. Wait!
Pozdro dla tych dwóch. Znam ich. Ciasteczka z jabłkiem i wanilią. Ciasteczka z lukrem i orzechami. Ciasteczka z jabłkami i wanilią. Już się kusiłem, nie? Dobra, co wolisz? Jeżyki czy hity? Hity! Hity najlepsze. Chociaż było mniej głosów. Dobra. Także to by było na tyle. Żegnam się z wami. Będzie pod tym filmem 5 lajków. Co najmniej tyle. To nagrywam kolejny odcinek. Więc trzymajcie się. Cześć.